Tak.
To jest to wynikiem przepracowania, bo kiedyś było głośno?
Myślę, że tak. O Jezu, to ja w ogóle po trzydziestce, zanim się wziąłem za te swoje cechy, to no to dużo takich wniosłem nalotów właśnie, których się nauczyłem trochę od mojego taty, a tu się nagle okazuje w terapii, że jest tysiąc pięćset innych rozwiązań niż narciarz ja.
Ale to czekaj, to w takim wypadku, bo jakbyśmy tak mieli spojrzeć, no z jednej strony masz taką dużą empatię, miałeś zawsze? Zawsze w nią tak, widziałeś to w sobie?
Ja nie wiem, czy to w sobie widziałem, po prostu działałem według serducha i, i jedni nazwą to empatią, inni frajerstwem.
Mhm.
Jak zwał, tak zwał.
A dlaczego ktoś by nazwał empatię frajerstwem?
No bo niektórzy wykorzystują takie rzeczy jak, jak chcesz pomóc, nie zadajesz pytań, tylko po prostu coś robisz, więc myślę, że jest wiele defini- definicji na to.
A jakbyś miał scharakteryzować siebie jako takiego ośmioletniego chłopca, no to bo próbuję sobie pogodzić to, co też mówiłeś w innych wywiadach, że z jednej strony masz dużo empatii, z drugiej strony jesteś trochę takim harpaganem, powiedziałeś, że pierwszy na drzewo i w ostatniej ławce, więc równocześnie jakbyś ty, jak ty spojrzysz sobie na tego chłopca, to kim on jest?